Jo, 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 jo.
<laughs> Siemanko, minecraftowe świry.
To znowu my i to już trzeci odcinek.
To trzeci odcinek. Prawie pękła mi skrzynka, wysłaliście 25 skinów.
To masz małą skrzynkę.
Dziękujemy za te skiny, zaraz będziemy je oglądać i oceniać, a jeśli chcecie,
Kolejny odcinek, jak Paweł uczy mnie.
uczę Martynę zabawę, to zostawcie dużo łapek w górę
I subskrypcję na kanale Pawła i na moim.
i Martyny.
Martyna Zabawa. Zaczęłam grać w grę Movie Star Planet.
Dobra, to wchodzimy do Minecraft.
Najpierw zobaczymy sobie tutaj wszystkie skórki, a na sam koniec wybiorę tą, która ostatecznie zostanie ze mną w grze. Przynajmniej na jakiś czas. Natalia Black Girl. Szczupłą wersję wybrałam.
Chyba będziesz się łatwiej mieściła teraz w drzwiach, więc lepiej weź graj tą.
O, to dobrze, bo miałam z tym duży problem. Super odwzorowany kolor włosów. Olcia Pro.
Trochę takie emo, nie?
Trochę emo, trochę kawaii.
Nawet masz rozwalone spodnie.
Te paski trochę mnie poszerzają.
Co ty masz? Ogon kota też. Nie wiedziałem, Martyna, gdzie ty chowasz ten ogon? Podejrzane troszkę.
Ziemniaczek. Lubię ziemniaczki.
To będzie skin wielkiego kartofla, a nie jednak. <laughs> Wygląda tak, jakbyś miała rajtuzy z diamentów zrobione.
To jest taki letni strój, teraz mamy wiosnę. Lecimy dalej. Maya Rainbow Wolf. Co jest grane?
<laughs> Gdzie ona ma buzię? Ej, czemu ona ma oczy tu, gdzie powinna mieć buzię?
<laughs> Skejciara trochę, pastelowa. Trochę za mało kolorku mi tu brakuje, wiecie?
I oczy ma tutaj, gdzie brodę. Trochę jej zjechało przez tą grzywkę ogromną.
<laughs>
Hejka, Juleczka, pokaż, co tam masz.
Niezły kwadrat.
<laughs> Czy to Martyna, czy ja?
Wygląda jak Steve, który przefarbował włosy.
<laughs> Nie?
I mam pryszcza, dałaś mi pryszcza.
O nie, dlaczego?
Nie no. Nina Push. Aha. Jestem żołnierzem?
Imion. Ej, to maseczkę masz na twarz, bo wiecie, kwarantanna teraz jest.
O, tutaj jest idealny strój na... Idealny strój antywirus. Mi w Minecrafcie nie straszne.
Teraz Galaxy Gamer.
Coś to mi już przypomina.
Aha.
Było coś podobnego.
Oczy na brodzie mi to przypomina.
Oczy na brodzie i takie pastelowe kolory. Wii!
A wiesz, że jak będziesz kręcić tak za długo, to postać zwymiotuje, nie?
Serio?
No, puści pawia ostrego.
To kolejną zakręcę, aż miło.
Jagi. Po prostu jagi.
Po prostu jagi. Kolejne kawaii. Kręć się, kręć, malutka! Kręć się!
Kolejne oczy na brodzie. Coś tutaj widzę, coś tutaj Martyna ma oczy tak trochę wyżej, a nie tutaj, ale...
Kiedy w końcu zwymiotuję?
Żartowałem. Potężny dowcip. <laughs> Potężny dowcip. To ludzie, co grają, zwymiotują. Dawaj kolejną skórkę.
Atka wariatka.
Mhm.
Niezła wariatka.
Jo! Widzisz te bary takie szerokie? Wyglądasz tak trochę, bo... Jestem już Martyną Łoboda!
Tak naprawdę Steve przebrany za Martynę Włamana.
Ale pępuch ci widać.
O, Pępek.
Pępuchy na obiad. Chyba widzę brud w pępku, trzeba to wyczyścić. Kiedyś damy wam takie tematyczne zadanie i zrobimy top model w Minecrafcie. To myślę, że jest super pomysł.
Jakub Jędrzejczyk.
Znowu mnie ktoś zrobił? Jakub, o co ci chodzi? To jestem ja z namalowanymi kreskami i tutaj jest cieniowanie nawet, patrz, nawet cieniowanie, są takie piksele różne.
Michał Klejnowski.
To chyba taka zdziwiona ma.
Ona taka...
Jak się przechodzi przez drzwi?
<laughs> Dawaj, dawaj nexta.
Ale doceniam starania.
Tak.
Szymon 95675.
Uuu, tutaj chyba muchomora zjadł.
Ufo.
<laughs> Martyna zjadła muchomora.
Widzę dużo kolorów na twarzy.
Bo, ale ładne kolory, ładne.
Ładne kolory, tak.
Tylko na kiedy indziej. Klaudia!
Konczalska.
Poka to. Ej, czy ja już znam ten skin?
Podobny już był, ale to nie było to.
Chyba to jest identyczny skin jak tamten, czy nie?
Nie, nie.
I ona ma gdzieś oczy w ogóle? A, to jest plecy są? Czy to są?
Nie wiem. Tu chyba. Stańczyk Roxana. Roxanne. O, ale mi się podoba. Podoba mi się. Patrzcie, jaka fajna bluza pastelowa.
O, patrz, nawet do tego trochę pasuje jakby.
Pastelowe portki, takie kiteczki tutaj.
Ej. Rzęsy, takie, o takie ma rzęsy. Możesz wysłać drugą wersję.
Dominika Domańska. Dwa różne oczy, heterochromia, fajna choroba.
Człowiek husky, tak zwany.
Mi się to podoba.
Mi też, ale człowiek husky. Helena Trybulec.
To nie jest skórka Minecrafta, głuptasku. To był chyba zdjęcie.
To było chyba zdjęcie. Możesz podesłać kolejny raz, bo nawet fajna taka.
Kamaw Kamila. Imprezka tutaj jakaś jest.
To jest chyba Martyna Zabawa po walce ze świniokiem. Popatrz, z tyłu masz przycisk subskrybuj tego. To naprawdę fajny pomysł.
Uuu. Subskrybujcie, tak.
Bardzo fajny pomysł.
Zosia Tokarska.
Przepraszam, przepraszam, nie bij.
Podarłam se spodnie na deskorolce. Dużo cieniowania na włosach.
Mhm, bardzo dużo. Wszędzie jest cieniowanie. Jest tyle cieniowania, że aż...
Więcej niż mniej. A teraz seniorita Gacha muchacha. Uuu, ej, patrzcie, nawet mam słuchawki do Minecrafta, tęczowe. Ej, to mi się podoba.
Subskrybuj!
Fajne.
I ostatnie chyba?
Natalia Kuliga. Jestem creeper?
Tutaj było napisane w wiadomości, że może nie do końca o to chodziło, ale będzie śmiesznie. Że
Czy to znaczy, że mogę wybuchnąć?
to będzie z daleka creeper z różowymi włosami, ja to widziałem.
Wybuchłam.
Wybuchłaś mi Martynę, kto mi będzie teraz ziemnioczki gotował i kebaby z ostrym sosem.
Okej.
Czas na werdykt!
Seniorita Gacha! Brawo! Turu, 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 turu. Wybrałam to, bo jest taka najbardziej kolorowa, ma fajne cieniowanie na włosach, ma słuchawki od Minecrafta, ma zarąbisty przycisk subskrybuj na plecach.
Mi się też podoba.
Poza tą koszulką tutaj tak to się z włosami zlewa, ale jest super.
Troszeczkę się tylko zlewa.
Dobra, to co robimy? Jedziemy do Nazaretu?
Nie do Nazaretu, tylko do Netheru, ale możemy pojechać i tu, i tam, jak będziesz chciała.
A, podobne. Ło! Nie patrzcie! Nie patrzcie na moje krocze!
Co to ma być?
Bo krocze, zobacz.
<laughs> Dziwne.
Nie patrz, na co się patrzysz!
Przepraszam, przepraszam. Okej, słuchaj. Żeby pójść do Nazaretu albo Netheru, jak kto woli, trzeba zrobić diamentowy kilof. Wracaj się. Weź 3 i zrób swój pierwszy diamentowy kilof.
To jest tak, tak, tak.
I wiadro wody na dół. <laughs>
Tak.
Okej, boomer.
To twój pierwszy diamentowy przedmiot, jaki wykraftowałaś, bardzo ładnie.
Dziękuję uprzejmie.
Ja bym teraz go zrobił na Unbreakable 2.
Chyba potrzebny <laughs> taki stolik jednak, sorry, zapomniałem. Tutaj ja i Martyna wydobywaliśmy. O, szybko! Bierz, zatamuj tą wodę, zatamuj tą wodę, szybko!
Nie!
Ja muszę pokazać im coś, daj na chwilę. Powiedzcie nam, czy to jest jakaś, nie wiem, jakaś Atlantyda czy coś? Spójrzcie, tu jest jakby taki kanion i w ogóle co to jest?
Uuu. Magicznie, bąbelki!
Widziałaś też to, czy nie? Pod wodą.
Randkę, zabrał mnie na randkę romantyczną pod wodą.
Okej. Oddaję ci stery.
Poza oksydonem
Oksydonem.
musimy zdobyć jakieś diamenty, które obsydianem.
O, obsydianę!
Zostawiłam diamenty, żeby tutaj wydobyć je na odcinku. Mam nadzieję, że będzie ich dużo. O, proszę! Jedziemy z diamentowym kilofem, może będzie więcej diamentów.
Trzymajcie kciuki.
Ile było?
I jeden. Bo nie, to nie daje, ale jak będziesz miała czar, to będziesz miała wtedy więcej. Ładnie. Ej, dużo, dużo!
Wii! Wii!
Weź postaw pochodnie, bo nic nie widać.
Wii!
Poprzednio miałaś 8, teraz masz 8.
Podejrzane.
Myślę, że to duża liczba.
Nie mogę wyskoczyć.
Ciekawe dlaczego.
Muszę se kloca postawić jak chomik świr.
Jakby ta postać była naprawdę człowiekiem, to już by miała obity łeb tak, że miałaby guzy z każdej strony na głowie.
Gdzie tu jest wyjście w ogóle? O!
Brawo! Brawo!
<laughs> 5 godzin później.
Martyna uwolniła się z potężnej pułapki, na którą sama się po prostu...
O! O! O!
A chyba tych nawet nie widziałem, szczerze mówiąc.
O! O!
Bo ja na tych kratkach kopię tak do przodu, na shifcie, jak kret, w ogóle nie patrzę. Ale...
Jak pies, który szuka
Trufli, w sensie świnia, która szuka trufli.
O!
O, kopaj go!
Potężne wykopalisko diamentów!
Znowu 8. Mi się coś wydaje, że 8 to twoja szczęśliwa liczba, Martyna. Czy to jest... Weź tam, rozwal i chodź tam.
Nie, Paweł, ja się boję.
Tylko czekaj, ja ci miecz zrobię. Słuchajcie, teraz przerwa w wydobywaniu. Martyna musi spuścić manto paru lamusom.
Trzymajcie kciuki, żebym nie umarła.
Najlepiej trzymajcie 20 tysięcy kciuków, wtedy Martyna na pewno nie umrze. A jak umrze, to nagra kolejny odcinek. I trzymaj miecz diamentowy ci zrobiłem, żebyś ostro ich naparzała. Masz dużo diamentów.
A w razie co oddam ci, dobra?
Nie, ja nie przejmuję sterów. Nie padniesz i stracisz diamenty.
Gdzie to jest? Ale tam jest ciemno, Paweł, ja nie mam pochodni.
Ja nie mam pochodni.
Ale ciemnica.
Boję się strasznie.
One się chyba ciebie bardziej boją, bo w ogóle nie ma żadnego. Wal go! Wal go! No, tym samym co zawsze, wal go, wal go. Bierz rękę, bierz rękę. Musisz, czekaj, czekaj, podjaśnię.
Nie!
Wal je, wal je! Mały, mały!
Boję się!
Ciśnij, ciśnij oba!
Powoli, bo tak jak szybko, to cię znowu nic nie robi.
One mnie zabijają, dzięki.
No trudno, umrzesz, stracisz diamenty.
No i mam to gdzieś, wiecie, mam to gdzieś naprawdę, bo mnie Paweł wystawia tu na masakrę jakąś. Ja tylko chciałam wydobyć diamenty.
Uspokój się, cofnij się. Cofnij się teraz. Zjedz kotleta. I słuchaj, skup się, powolutku. Ciach, ciach. Pamiętasz, jak cię uczyłem? Masz wokół nich tańczyć, nie pamiętasz? Pokaż, jak się tańczy.
Strach mnie paraliżuje.
Lecisz. Chcecie, żeby Martyna walczyła, prawda? Ona ma pokonać więcej potworów, bo na razie zabiła Endermany i dwa tam jakieś te. Dawaj, lecisz.
Nie!
Jest! Szkieleton! Wlatuj w niego!
Nie,
Wlatuj w niego! Zjedz mięsko!
nie mogę, bo...
Cofaj do tyłu! Uciekaj! Odwrót, taktyczny odwrót. Chowaj głowę tam, dobra. Nie tam do lawy, nie!
Pomóż.
Zjedz mięsko. Dawaj, to jest życie albo śmierć. A jak będziesz miał mało hapa, to taktyczny odwrót. Stawiaj, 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 pochodnie, pochodnie.
Nie umiem.
Nie umiem.
Pochodnie? Prawym. Dobra, zmień na miecz. Bydlaki, jest wiele ich, jest ich wiele. Luruj ich i teraz cofaj, cofaj się, cofnij, cofnij się, cofnij się.
Creeper!
Taktyczny odwrót, dobra, zluruj tu szkieleta.
Co mam zrobić?
Stój za ścianą, stój za ścianą.
Co masz na myśli?
Lurowanie to takie, że przy...
Creeper idzie na mnie!
Cofaj się, cofaj się!
A!
Wybuchnął!
Lurowanie to takie, że przyciągasz jednego. Dobra, pomógł ci szkielet, bo szkielet bił się ze szkieletem.
Zabija mnie.
Z tego zabijasz. Lecisz w niego! Co spaduwa?
Spaduwa.
Wracaj tam i się bij.
Nie, bo mnie zabijał.
Jak mężczyzna. Jedz kotlet, jedz kotlet, jedz kotlet.
Zjem starego?
Swojego starego. Teraz musisz mocno w niego. Biegnij powolutku ten przycisk, powolutku. Tańcz na boki, na boki, tańcz. Jakby to było flamenco. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja go w ogóle...
Podejdź do niego, kobieto, podejdź! Wal go w łeb! Dobra.
Strasznie ich tu dużo ogólnie jęczy.
Musisz do nich podejść, uderzyć i odejść. Podejść, uderzyć i odejść. Zjedz mięso, zjedz mięso.
Spaduwa! Spaduwa!
Spaduwa!
Wal, odejdź!
Czy ja coś wygrywam za to, że je walę?
Na razie to one same się walą. Cofaj się, cofaj. Wal go. Bliżej. O nie, o nie! O Jezu, udało ci się, ale masz farta, ale masz farta. Dobra.
Czemu jęczą dalej, jak ich zabiłam już?
Czekaj, pokaż.
Może siedzi mi na plecach. Na barana przejażdżkę zrobił sobie na gapę.
<laughs> Ten mały.
Bilecik do kontroli poproszę! Topisz się, Paweł, topisz się.
Ty, co to jest za jaskinia? Ej! Ej, czy ty to widzisz, Martyna? To jest jakaś kurde...
No.
O nie, o nie, zaraz się utopię.
Paweł!
Powiedzcie, o co tutaj chodzi, że to są jakieś podwodne jaskinie? Martyna, przejmujesz stery, uwaga.
Gdzie?
A wy nam napiszcie, jak zwiedzać Atlantydę podwodny ląd, bo ja w ogóle bym chciał tam pójść z Martyną, Martyna na pewno też.
Trzeba najpierw zamienić się w syrenkę.
<laughs> Syrenkę
X! Machać płetwą!
Dużo machania płetwą. To będzie odcinek pełen machania płetwą.
Mówi, że idziemy do tego, do Nazaretu?
Do Netheru.
Do Netheru.
Do Netheru pójdziemy w kolejnym odcinku, bo tutaj prawdziwy hardcore.
O, cholerka jasna! Gdzie?
Co rzuciłaś miecz? Bierz ten miecz!
Mam go?
Tak. Jedź, lecisz tam, lecisz tam.
Wybuchło. Przecież tu jest woda.
Zatamuj ją tam.
Spaduwa! Ja tu ledwo idę, Paweł. Spaduwa!
Musisz tu... Wal go!
Spaduwa!
Na łeb go!
Spaduwa!
Creeper, uważaj, bo cię wybuchnie! Uważaj!
Wybuchnął!
Ta jama jest największa jama. A może byś zjadła kotleta, co? Tak jak babcia zawsze mówiła, zjedz kotleta, wnusiu.
A ja wolę ziemnioczki.
O, zjedz kotleta, wnusiu!
A ja wolę ziemnioczki.
Ej, właśnie, właśnie. Napiszcie, jak hodować ziemnioczki. Pewnie trzeba ziemnioczka zasadzić.
Se zrobiłam podkładkę.
Wodę musi...
Nie!
Cofaj się szybko!
Co jest grane? Kto to jest?
Co on ma za twarz? Paskudny!
Spaduwa!
Cofnij się, pokaż pochodnie, chcę go zobaczyć. Fuj, to jest chyba diamentowy ryj!
Zgniły creeper.
Cofnij się, cofnij się! Nie! Wal go, wal go, wal go, wal go, wal, wal, wal tego szkieletora.
No jak ty mnie, Paweł, w jakim ty mnie położeniu postawiłeś na...
Stój, stój, stój! Ciszej!
Ty graj, bo mnie postawił... Paweł mi zabrał na chwilę grę i mnie po prostu wystawił na totalne pożarcie.
Ej, dobra, to jest chyba podwodny zombie!
On robi...
No nie, ja też nie potrafię creepera zabić.
Boli od tego krzyczenia.
No bo nie masz krzyczeć, masz bić po prostu. To nie jest nic strasznego, tutaj parę zombiaków i to popatrz co rób, patrz co rób.
Ledwo chodzę, gardło boli.
O, tak. O nie! Idzie on! Kościej! Walisz kościej ty!
Nie, bo ty mnie postawiłeś w złym położeniu, ty... On mi cały czas naparza, a ty co robisz? Sobie budujesz w tym czasie?
O, witaj kościej! Szybko miecz jakiś! Hopsa. Zatańczymy kościej? Powiedz mu coś fajnego, bo go nie zabiję, powiedz mu coś.
Nie, jestem obrażona. Zabij go i mi oddaj grę.
Już go zabiłem, już go zabiłem. Ja tamuję Atlantydę teraz, wy musicie napisać, jak tą Atlantydę roztegesować. <gasps> Kościej!
No i znowu mnie uderzył.
Paskudny!
Czemu mi to robisz? Bij go.
Kościej spadłem na dół! Kościej też! Ja go naparzam, a nie biję. Patrz.
On cię naparza.
Ja chyba muszę zrobić Martynie taką arenę i nauczyć ją trochę bić te potwory. Pamiętajcie, 20 tysięcy łapek w górę i lecimy z kolejnym odcinkiem i w następnym będziesz co? Budowała? Dom! A tutaj macie następny film, a tutaj macie poprzedni film. Wbijcie też do Martyny. Możecie też wbić na kanał Chomik Świr, bo on też nagrywa Minecraft.